Hejka, z tej strony Enka. Wychodzę ze szpitala. Powiem Wam, że szpital super w Tarnowie. Oddział e, patologii ciąży. Polecam w stu procentach. Robiłam ankietę wszystko na dziesięć, ale jakby się dało, mogę, mogłam nawet jedenaście zrobić. E, macie półeczki, macie szafeczki, macie nad łóżko podnoszone, o, robi cyk, tu robi, na nogi i tak dalej. No jest, jest wypas jak na szpital państwowy, nie? Personel super, pielęgniarki super. Chciałam pozdrowić wszystkie panie pielęgniarki, wszystkie panie sprzątające, lekarzy. Każdy miły, rozgadany. Ja miałam z kim pogadać. Panią Lucynkę, panią Halinkę Srebro pozdrawiam. Nie srebro, bo złoto. Jak mi pobiera czerwoną substancję z nogi, inaczej powiedzieć nie mogę. I jeszcze panią Anię pozdrawiam, która jest i położną, i e, tera- psychoterapię skończyła też, bo nagadałyśmy się. Bardzo taka empatyczna, fajna kobietka. I odpoczęłam sobie, wracam na net, będę. Także jest wszystko super. No, wyleżałam się, odpoczęłam i detoks miałam od energetyków i szlugów. Neo, już nie palę. Oby tak zostało, trzymajcie kciuki. Jeszcze raz pozdrawiam cały personel ze Szczeklika. Troszkę jakby anemię mam i zostały mi takie fajne, bo miałam wkłucie midline. Tutaj taka kaniula była, taki anestezjolog mi robił w znieczuleniu wszystko. Pełna kulturka. Pani doktor taka młoda przyszła, zadbała o to moje wkłucie po prostu. Jak nigdy nie polecałam szpitali, to tu <laughs> robię reklamę. Wszystkie pielęgniarki, bo niektórych imion zapomniałam. Ale naprawdę wszystkie panie były zarąbiste. Jeszcze się z taką opieką nie spotkałam. Nikt się nie pruł, że byłam osobą uzależnioną od substancji psychoaktywnych. Dostałam zalecenia, że mam sportu nie uprawiać. Ciekawe jak. Spacery chyba mogę. No, zdrowo się odżywiać i ja się chyba zdrowo odżywiałam, tylko słodkie znowu jadłam. Ale odwyk mi się przydał. Lepszy niż w psychiatryku. Bo w psychiatryku są palarnie, a tu, tu nie można było wyjść. Jeszcze wam z kibla nagram. Ja się bardzo zdziwiłam, że jest bidet wreszcie w szpitalu. To, że nie ma palarni, super. Ale jeszcze jest bidet i lignina. Tyłek sobie można umyć, jak w Turcji. O, widzicie? No ten personel zarąbisty, patrzyli co chwilę do mnie. Coś powiedziałam, już dostałam. Lekarz przychodził. Nie to, że pacjenta olewają jak w większości. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Jak wychodzicie ze szpitali czy z hoteli, to zróbcie tak. Zdejmijcie pościel, wytrzyjcie jako tako te szafki, żeby nie zostawiać syfu. Wiadomo, że panie później a, Zrobią to sterylnie, ale tak, żeby nie zostawiać syfu i nie robić ludziom niepotrzebnej pracy dodatkowej.